Cześć, witajcie, z tej strony Sandwich i to już jest kolejny odcinek z Małpeczek, a ze mną wciąż jest Kaj.
Siemka. Ogólnie to teraz będzie ciekawszy odcinek niż poprzedni, bo Sandwich wymyślił challenge.
Dzisiaj robimy mapkę z samymi minigunami.
To jest zły pomysł.
No jest, ale na pewno ciekawe.
Nie, można zrobić dwie próby. Tak w sumie.
Zrobimy to. Na S. O nie, jaką ty mapę wziąłeś straszną.
Na S.
Boję się jej.
No właśnie nie straszne, bo teraz będziesz musiał strzelać na prosto.
Nie strasznie wygląda.
<laughs> Chłopcy się boi kształtów.
<laughs>
Dlaczego Sandwich nie lubił matematyki w podstawówce? <laughs>
Nie. A nie, to jak teraz początek zrobimy?
Ej, bo nas... Tak naprawdę to możemy wystawić herosów na początek, tak szczerze.
Dobra, lecimy bez.
Żeby przynajmniej była jakaś obrona na początek.
To trochę illegal.
Herosik. Stawiamy... No właśnie nie illegal, bo to jest...
No dobra, no to herosi na początek.
Powiem ci tyle. Jeżeli są jakiekolwiek challenge w grach, to znaczy w małpach ogółem, to zawsze jest jakiś heros dostępny, nie można wyłączyć. Więc ja bym tak zrobił tą też zasadę tutaj.
No dobra.
Więc no.
A na miniaturce ich ukryję.
I teraz...
<laughs>
<laughs> 200 IQ.
No ej, mam kolejny level.
OGZ. Mamy coś na metalowe, mamy na kamo. Dobra. Teraz zbieramy na minigunnerów. W sumie sobie będę mógł...
I twój nie strzela, obraził się.
Nie, bo nie dosięga.
<laughs> Jaki biedny.
<laughs> Obraził się. Rączka na rączkę i tyle.
<laughs> No już nie gram z wami. Elo.
Już nie gram.
Nara. <laughs>
<laughs> Nie gram z wami.
No.
Zabieracie mi balony, nie gram z wami.
Chłopaki, nie gram już z wami.
Chłopaki.
Kurde, będzie trzeba trochę przewinąć na te miniguny, by w końcu było ciekawie.
Nie no, możemy po prostu jakieś historie opowiedzieć, ważne, mniej ważne. Może nie tykajmy tematów.
Nie, bo pójdą sobie.
A pójdą sobie, ja zaraz tu zacznę opowiadać ciekawe historie, co się dzieje we Wrocławiu i nikt nie wyjdzie.
<laughs> Nie.
<laughs> Gościu, Wrocław to jest złe miejsce.
<laughs>
Nigdy tu nie przychodź. Nie polecam. Jeżeli macie zamiar wybrać się jak do jakiegoś miasta, to nigdy nie wybierajcie
I tak cię przycięło, to ja może lepiej przewinę.
na ferie. <laughs> No to świetnie.
<laughs> O, poleciał minigun. Kurde, chyba go trochę za daleko dałeś, bo on niecelnie teraz będzie.
To jest jego celność. Nie, patrz, ja tylko potrzebuję 300 i będzie celny.
No w sumie. I myk!
Mini kumer.
A nie da się go ustawić? No, jakoś?
Tak, zmieniasz mu tryb na lock. Tam masz takie strzałki.
A, no to nie, to ja wolę już poruszać.
I cyk, celność 100. No i dobra, dalej jest krzywy. <laughs> Krzywu.
Nie, waiting for other players, co się dzieje? Dobra.
Nie, mój internet postanowił wybuchnąć na chwilę.
Dobra.
Na to.
I myk!
Ale czemu z mojego?
<laughs>
Co za chłop. Ty, a ty wiesz, że to są takie coś jak Moab?
O kurde, ale szybki. Jak co?
Jak Moab, czyli to sterowce? I wiesz, o co chodzi?
No i co z nimi? Nie wiem.
No jakby nie zabijemy tych sterowców.
Nie zaszczelą?
Na stówę nie.
No jak? My nie damy rady?
Przegramy na 40. rundzie.
Nie.
Ja pierdzielę.
<laughs> No, pobawimy się i myk.
Ale useless. Pobawimy się. Ulepimy dziś bałwana, gościu.
<laughs> Cyk.
Dobra, też będę sterował myszką, żeby było śmieszniej.
No.
Funi.
<laughs> Co ty powiedziałeś?
Funi.
A, myślałem, że powiedziałeś inne słowo.
Funi man. Co?
Nic.
Dobra, nie chcę wiedzieć, co tu usłyszałeś jednak. Czasem lepiej nie wiedzieć.
No.
No dobra, już myślałem, że bruch momento będzie.
Nie, no co ty.
Nie, dobra. Nie chcę nim celować, to jest złe.
Dobrze jest.
Ulepszyłem go. Nie, przestań. Nie jest nic tutaj, nic to nie jest dobrze. Następny upgrade jest za 5000.
<laughs>
My nie mamy szans zabić tych sterowców.
I myk, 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 leci. <laughs> Żadnych sterowców.
Nie ma sterowców, sterowcy nie istnieją.
Pyk.
Ja Najgorszy challenge, jaki grałem kiedykolwiek.
I myk. Ale da się. No i dobrze jest. <laughs>
Nie jest dobrze. Potrzebuję 5 razy tyle, ile mam pieniędzy, żeby to ulepszyć. Ja pierdzielę, coś ty zrobił. Czemu tak? Ja nie wiem. Oho. Czemu? To się nie robi. To się tak nie robi. Ja nie mam żadnych szans na uzbieranie tego do 40 rundy. Nawet na ten tańszy upgrade.
No jak?
No tak.
Przecież już wygrywamy.
No no. A zobaczysz, co się stanie ze sterowcem.
Wystarczy jeden sterowiec i mamy już pokrzyżowane plany.
Co się dzieje? Myślałem, że ty sterujesz moim przez chwilę.
O.
A, ten jest locked. Dobra, pyk, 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 pyk.
Loczek. Niepokoi mnie, co się teraz tutaj dzieje. Ej, w sumie? Ile masz pieniędzy? Ej, daj mi całego tysiaka. Daj mi całego tysiaka.
Nie mam aż tyle.
Miałeś przed chwilą.
<laughs> Już nie mam.
Ja pierdzielę.
Dobra, trochę ci dałem.
Gdzie ma?
Masz tyle, ile potrzebujesz?
Ta, już ulepszyłem.
Spoko. No patrz, stary.
I teraz mamy rakiety. No bo ulepszyłem na szybko.
Stary. <laughs> Ale działa.
Gościu. Gdyby nie to, że ulepszyłem go na rakiety, to byśmy to przegrali.
Ja po prostu w głębi duszy wiedziałem, że ulepszysz. Akurat w takiej chwili.
No i teraz 4000. Tak, tak. Ty wiesz już wszystko o tej grze.
<laughs> No.
Wiesz za dużo.
<laughs> O nie.
Musimy cię usunąć z systemu.
Nie, nie mów tak. Tylko nie to.
Ale chłopaki, ja chcę być w waszym składzie. A, po, p, po, pra, pa, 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 po.
No. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Bym cały monolog powiedział, ale tam są brzydkie słowa.
Nie, nie mów.
Nie powiem, nie mówię, że nie powiem, ale tam są brzydkie słowa.
<coughs> O kurczę.
O, bym powiedział pewną chorobę, jaką chyba masz teraz.
<laughs> Nie, to też nie musisz.
Patrz. Patrz, co on robi, ten Machine Gunner. I panato.
O kurde. Stary. Mówię, wygraliśmy grę.
Teraz to nam... Teraz to nic nie zrobią. To będzie grane.
Mogą nas pocałować sam wiesz gdzie.
Tak. Chodzi ci o czółko.
No dokładnie. Jeszcze do spania ucałować na szółko i no.
Tak, tak. A wy co sobie myśleliście?
No właśnie, z boczuchy.
Takie myśli w tak młodym wieku? Ojej, oj.
No, głodnemu chleb na myśli.
Czas zadzwonić do waszej mamy. Koniec.
<laughs> No.
<laughs>
Pa, laserek.
Ja pamiętam, jak byłem na jakiejś boomerskiej grupie, co nie? I jeden gościu mnie poprosił o...
O co?
Zadzwonić. No, numer do mojej mamy, że...
<laughs> O nie. O nie, lag! Nie. O, dobra.
Ej, bo cię... No miałeś laga. Na szczęście cię nie wywaliło.
No dobrze, że nie. Ale się nagle zatrzymały wszystkie strzały, to śmiesznie wyglądało.
Matrix.
No.
Dobra, znowu myślałem, że to ona pisze, a to Siga.
<laughs> Te, no laski do siebie cały czas piszą.
No gościu, żebyś wiedział. Jakby ja mam takie... Siedzę sobie i losowa osoba do mnie pisze, ja takie... Weźcie mnie zostawcie.
<laughs> Ej, ty płakusiałeś, że nie dojdziemy do 60.
Ja już tu ludzi.
rundy, jak my przecież to wygrywamy.
No bo ulepszyłem Machine Gunnera.
No właśnie, bo możemy ulepszać, no. Kto nam zabronił? A ja ulepszę na tego.
Nie, bo to twój Machine Gunner. Ja chciałem ulepszyć twojego Machine Gunnera przez chwilę.
No, ja bym się...
Głupiec.
Nie płakałbym.
Nie płakałbym.
No, chociaż w sumie pewnie bym się spłakał. Czemu ulepszasz mojego? Ja chciałem. No, chłopaki, no nie ulepszajcie mojego, ja chcę.
Flash Gaming.
Ale bym zrobił 360 ten na górze.
360 małpą gościu.
<laughs>
<laughs>
Leci.
Ej, udało nam się. Myślałem, że to się nie uda.
No, może się jeszcze nie udać. Teraz w ciebie. Cyk, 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 cyk.
Weź. <laughs> Chłop co robi. Jakby ten challenge nawet ma sens w sumie teraz, tak patrzę.
Muszę screena zrobić.
Ej, ty w sumie? Jakbyśmy robili takie challenge, że na przykład jakąś tylko przejść grę.
Czekaj.
Ej, to ma sens. O kurde. Albo jakąś frakcją, bo to jest primary, military.
Nie wiem, ale...
Ej, to jest plan na odcinki.
Czekaj. Czekaj. I screen. Dobra. Będzie na miniatureczkę.
+1. Dobra, w sumie co mi tam koni.
No jest! Stary!
Dobra, gościu, to na farcie było. Myśmy przegrali.
Nie no dobra. To dziękuję za oglądanie. To był challenge na same miniguny. Same miniguny. Wygraliśmy. Następnym razem może będzie na hardzie druga część. To na razie. Pa, pa. No.